Przez wiele lat była jednym z najważniejszych pojazdów na polskich torach. Służyła zarówno w przemyśle, jak i w polskich kolejach państwowych. Mimo, wydawałoby się, odstawienia jej na tor boczny i skierowaniu uwagi na elektrowozy, lokomotywa ta znów służy na wielu liniach kolejowych. O jakim pojeździe mowa? Oczywiście o M sześćdziesiąt dwa, potocznie zwanej Gagarinem i Iwanem, na P K P przyjętej pod oznaczeniem S T czterdzieści cztery. Rozpoznawanej przez każdego miłośnika kolei po charakterystycznym, praktycznie niepowtarzalnym R P jeden. Najważniejszym zakładem produkcyjnym w Związku Radzieckim produkującym lokomotywy spalinowe służące do prowadzenia ciężkich składów towarowych były oczywiście Ługański Ciepłowozostrojtielny Zawod, czyli fabryka lokomotyw w Ługańsku. Pierwowzorem konstrukcyjnym naszej bohaterki M sześćdziesiąt dwa była lokomotywa T E dziesięć, której rozwiązania wykorzystano w Gagarinie. T E dziesięć budowano w Ługańsku przez około cztery lata od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Sześcioosiowe T E dziesięć wyposażone w napęd spalinowo-elektryczny używały rosyjskie żelaznyje darogi, czyli koleje radzieckie. Seryjną produkcję lokomotywy M sześćdziesiąt dwa Gagarin rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i pierwotnie ta lokomotywa miała być przeznaczona dla krajów Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej.
Te lokomotywy Związek Radziecki zamawiał od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w trzech wariantach. Takim jak widzimy, czyli wariancie podstawowym oznaczonym jako M sześćdziesiąt dwa, dwa M sześćdziesiąt dwa, czyli w wariancie podwójnym, czyli coś trochę zbliżonego do naszych jamników, czyli E T czterdzieści jeden, oraz trzy M sześćdziesiąt dwa, czyli człon potrójny.
Tak mocne lokomotywy jak dwu- i trzyczłonowa M sześćdziesiąt dwa wyposażone odpowiednio w dwa i trzy silniki były wykorzystywane głównie do bardzo ciężkich składów przemysłowych, choć dwuczłonowa M sześćdziesiąt dwa również do ciężkich składów pasażerskich. W przeciwieństwie do większości lokomotyw, w których po uruchomieniu produkcji ulepszano parametry konstrukcyjne i miały miejsce różnice, w przypadku M sześćdziesiąt dwa trzymano się raczej jednej wersji.
Że jeśli chodzi o tą lokomotywę, no to ona była praktycznie zbudowana podobnie. No tutaj były takie różnice, że lokomotywa miała inne reflektory, to znaczy ta to już ma zupełnie inne, bo one są tutaj zmodernizowane, miała też zupełnie inny sprzęg.
Dla kolei kubańskich i na Korei Północnej
lokomotywy te miały sprzęg tak zwany Janeya. Tutaj mamy sprzęg zwykły. Wyprodukowano też sprzęg ze sprzęgiem S A trzy i odbiorcą tutaj były koleje polskie i koleje węgierskie.
Różnice w reflektorach zależały od tego, do którego kraju lokomotywa była skierowana i wynikały z zamówień. Na Węgrzech lokomotywa miała małe reflektory znajdujące się pod stopniem nad czołownicą, podobnie jak w egzemplarzu Z I K, który widzimy. W N R D lokomotywa również miała małe reflektory pod stopniem na czołownicy. W Polsce natomiast lokomotywy jeździły z charakterystycznymi wiadrami, czyli olbrzymimi, okrągłymi reflektorami. Pierwotnie lokomotywa M sześćdziesiąt dwa ze względu na fakt, że była przewidziana do ciężkich składów towarowych, musiała być niekoniecznie szybka, a mocna. To też standardowo, jak w przypadku większości tego typu lokomotyw, jej maksymalna prędkość, zwana prędkością konstrukcyjną, to sto kilometrów na godzinę. M sześćdziesiąt dwa pierwotnie miała silnik spalinowy dwusuwowy czternaście D czterdzieści oraz sześć silników trakcyjnych, po jednym na każdą oś o oznaczeniu E D sto osiemnaście A U dwa N. Co oczywiste, M sześćdziesiąt dwa od początku miała przekładnię elektryczną. Masa służbowa lokomotywy to sto szesnaście ton, układ osi C zero C zero, a pojemność zbiornika paliwa to prawie cztery tysiące litrów.
Lokomotywa miała dwa rodzaje hamulców. Oerlikon, czyli standardowy tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów i hamulec Matrosowa wykorzystywany do wersji szerokotorowej, czyli tysiąc pięćset dwadzieścia do tysiąc pięćset dwadzieścia cztery milimetry.
Taka tutaj była różnica, że przy hamulcach Matrosowa cylinder był z jednej strony nad środkowym kołem, a jeśli chodzi o tysiąc czterysta trzydzieści pięć rozstaw normalny, były cylindry, tak jak tutaj widzimy, na skraju każdego wózka. Do jednych z takich najbardziej popularnych firm, przedsiębiorstw, które wykorzystywały tą lokomotywę w wersji szerokotorowej, była oczywiście linia hutnicza szerokotorowa.
M sześćdziesiąt dwa jak na tamte czasy stała się sukcesem radzieckiej myśli technicznej. Jednakże bardziej z powodów polityczno-gospodarczych niż technicznych podjęto decyzję o wdrożeniu jej jako podstawowej lokomotywy spalinowej w państwach bloku socjalistycznego. Ciekawostką jest fakt, że oznaczenie M sześćdziesiąt dwa nie zostało nadane w kraju, w którym je produkowano, tylko na Węgrzech, będących pierwszym odbiorcą. Ponieważ M sześćdziesiąt dwa była przewidziana do ciężkich składów towarowych na liniach niezelektryfikowanych, nie była ona wyposażona w sprzęg do ogrzewania wagonów, ale miała gniazda sterowania wielokrotnego, umożliwiające sterowanie dwoma lub trzema lokomotywami z jednej kabiny. Niewątpliwie dużą zaletą M sześćdziesiąt dwa była od początku prosta konstrukcja, choć lokomotywa nie była pozbawiona wad, o czym później. Gagarin odznaczał się również dużą niezawodnością. Poza tym dwusuwowy silnik spalinowy wyprodukowany przez zakłady w Kołomnie mógł zostać uruchomiony bez konieczności wstępnego podgrzewania. Miało to duże znaczenie przy niższych temperaturach.
Jesteśmy w lokomotywie M sześćdziesiąt dwa. Przy czym ta lokomotywa była częściowo modernizowana przez bydgoską P S E w dwa tysiące szesnastym roku, ale tylko częściowo. Tutaj mamy, proszę, tak wygląda stanowisko maszynisty, podstawowe funkcje. Tutaj mamy nastawnik, mamy hamulce, pomocniczy i główny, temperatura wody, tutaj te wszystkie wskaźniki, temperatura oleju, ciśnienie oleju, napięcie prądnicy głównej, obciążenie prądnicy głównej. Tutaj mamy te niebieskie to przełączniki czuwaka S H P, przekaźnik zimnozwarciowy, tutaj mamy wszystko o wzbudzanie, tutaj mamy wszystko, przewód główny, cylindry hamulcowe, tutaj mamy wszystko pod ręką. No, muszę powiedzieć, że pulpit jest bardzo zgrabny, taki z tego co rozmawiałem z maszynistami, to zadowoleni są z, z tej lokomotywy i mm, praca na niej jest dla nich, no można to tak powiedzieć, że przyjemnością.
Jeśli chodzi o wielkość kabin, to są one, można powiedzieć, takie same, ale jedna część lokomotywy jest tutaj troszeczkę inna, bo tutaj mamy urządzenia elektryczne w tej szafie, w której pokazywałem, a z drugiej strony oczywiście tych urządzeń już nie ma, tylko jest bezpośrednie wejście do, do kabiny maszynisty. Podstawą dostarczania tych lokomotyw M sześćdziesiąt dwa do krajów R W P G przez Związek Radziecki były tak zwane porozumienia specjalizacyjne, w ramach których Z S R R zobowiązał się dostarczać te lokomotywy o mocy dwa tysiące koni mechanicznych do państw R W P G. Wśród pierwszych odbiorców były koleje węgierskie, które zastrzegły sobie, że wśród warunków zamówienia ma być stosowanie oryginalnych oznaczeń producenta, czyli M sześćdziesiąt dwa, jako oficjalnego dla tej serii spalinowozów na kolejach węgierskich. Dlatego M sześćdziesiąt dwa musiała być dostosowana do środkowoeuropejskiej skrajni ładunkowej, montażu czołownic ze zderzakami i systemów hamowania. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku rozpoczęto seryjną produkcję tej lokomotywy. Tak jak mówiłem, Węgry, węgierskie koleje odbierały jako pierwsze. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym też Polska odbierała te lokomotywy. Przy czym na polskich kolejach państwowych miały one oznaczenie nasze, czyli S T czterdzieści cztery, S spalinowa, T towarowa. Jeśli chodzi o przedsiębiorstwa różne, bo lokomotywa była dostarczana dla polskich kolei państwowych i dla przedsiębiorstw i zakładów różnych przemysłowych, no to tam funkcjonowały one, pracowały pod oznaczeniem oryginalnym, czyli M sześćdziesiąt dwa. Lokomotywa M sześćdziesiąt dwa zamawiały również koleje czechosłowackie i koleje wschodnio-niemieckie.
Oprócz Węgier, Polski, Czechosłowacji, N R D i Związku Radzieckiego M sześćdziesiąt dwa dostarczano też na Kubę i do Korei Północnej.
Jednak nie do końca udało się wprowadzić zamysł eksploatacji tych lokomotyw we wszystkich krajach R W P G, ponieważ Bułgaria, Rumunia i Polska otrzymywały także rumuńską lokomotywę zero sześćdziesiąt D A, w Polsce przyjętą pod oznaczeniem S T czterdzieści trzy, zwaną popularnie Rumunem. Takie decyzje miały podtekst polityczny. W latach sześćdziesiątych pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego P Z P R Władysław Gomułka należał do dygnitarzy nie do końca zgadzających się z Moskwą. To samo pierwszy sekretarz Komunistycznej Partii Rumunii Nicolae Ceaușescu, który chciał, by Rumunia produkowała swoje zero sześćdziesiąt D A i wysyłała je do państw socjalistycznych, nie zważając na politykę Związku Radzieckiego dążącego do produkcji M sześćdziesiąt dwa na wszystkie państwa bloku socjalistycznego. Mimo to do Polski ogółem sprowadzono tysiąc sto osiemdziesiąt dwa Gagariny, z czego sześćdziesiąt osiem było przystosowanych do obsługi toru szerokiego.
Ta lokomotywa w oryginale miała silnik potężny, spalinowy, dwusuwowy, dwunastocylindrowy V, czyli widlasty, który składał się z czterdziestu ośmiu zaworów wydechowych. Silnik oczywiście był turbodoładowany, wysokoprężny o oznaczeniu czternaście D czterdzieści, wyprodukowany przez zakłady w Kołomnie o mocy dwa tysiące koni mechanicznych i pojemności skokowej bodajże sto pięćdziesiąt sześć decymetra sześciennego. Tutaj mamy silnik, no można by trochę powiedzieć, że oryginalny, bo co ciekawe, przeważnie jeżeli chodzi o modernizację tej lokomotywy, no to wymieniano silnik na Caterpillar amerykański, oczywiście czterosuwowy. Ten silnik był też wyprodukowany w Kołomnie i no, można powiedzieć, że w ramach modernizacji był po prostu tutaj e, dany ten sam silnik, tylko że czterosuwowy. No można na pewno powiedzieć, że dużą taką zaletą tej lokomotywy była jej niezawodność. Yy, Też duża siła rozruchowa albo możliwość yy, uruchomienia silnika bez wstępnego jego podgrzewania yy, przy niższych temperaturach yy, otoczenia. W M sześćdziesiąt dwa można zastosować także tak zwany amplistat wzbudzenia, czyli transformatorowy wzmacniacz magnetyczny, który umożliwia bezstykową, bezstopniową i bezoporową regulację natężenia prądu w obwodach elektrycznych.
Dużą zaletą dwusuwowego silnika była jego prosta konstrukcja i prosta obsługa. Zaletą jest również to, że dwusuw ma więcej mocy z tej samej pojemności niż czterosuw. Dwusuwowy układ silnika wymagał jednak dużo więcej pracy w ramach obsługi warsztatowej niż czterosuwowy. Jednak należy przyznać, że przez wiele lat M sześćdziesiąt dwa były lokomotywami bardzo wytrzymałymi w codziennej eksploatacji i w sumie o niskim stopniu awaryjności. Miały one jednak wady do tego stopnia istotne, że lokomotywy w ich pierwotnej wersji zaczęto stopniowo wycofywać z ruchu, choć jak się po latach okazało, tylko na jakiś czas.
Niezaprzeczalne jest, że głównym założeniem M sześćdziesiąt dwa była moc. No ale jak to bywa, coś kosztem czegoś. M sześćdziesiąt dwa przy mocy dwa tysiące koni mechanicznych miała zwiększone zużycie oleju silnikowego, zwiększone zużycie paliwa, no wiadomo, dwusuw, a także, no, co stało się istotnym argumentem przy podejmowaniu decyzji o modernizacji tej lokomotywy, wysoki stopień szkodliwości dla środowiska. Zatem no, M sześćdziesiąt dwa nie była zbyt przyjazna pod kątem ekologicznym dla środowiska. Cechy te wraz z intensywną elektryfikacją prowadzoną na, w Polsce w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych mm, przesądziły o przynajmniej no, na jakiś czas o wycofaniu tej lokomotywy z ruchu liniowego.
Wysoki stopień spalania silnika dwusuwowego w tej lokomotywie, mający przełożenie na to, że był nieekonomiczny i za sprawą spalin nieekologiczny, sprawił, że zaczęto rezygnować z niej, tym bardziej, że w latach osiemdziesiątych w Polsce wiele sieci zostało zelektryfikowanych. Jednak braki w taborze na lokomotywy o dużej mocy sprawiły, że zaczęto wracać do M sześćdziesiąt dwa i coraz częściej podejmowano ich modernizację, niektóre mniej, a niektóre bardziej zaawansowane. Głównym ich celem była oczywiście wymiana silnika na nowy czterosuwowy, co pozwoliło na częściowe wyeliminowanie wyżej podanych wad. Lokomotywa miała również dwie inne wady. Spory poziom hałasu i dość ciasna kabina. M sześćdziesiąt dwa z nowym czterosuwowym amerykańskim silnikiem Caterpillar były mocniejsze od pierwotnej wersji o ponad tysiąc koni mechanicznych. Ich moc ma nie dwa tysiące, a ponad trzy tysiące koni mechanicznych. Obecnie M sześćdziesiąt dwa wykorzystują różni przewoźnicy prywatni i coraz więcej ich doczekuje się modernizacji.
W marcu dwa tysiące piątego roku linia hutnicza szerokotorowa otrzymała pierwsze przebudowane lokomotywy z nowym silnikiem Caterpillara i niemiecką prądnicą główną Lechmotoren. Modernizację ich przeprowadziły istniejące jeszcze wtedy zakłady Fablok w Chrzanowie. Już niebawem, bo w dwa tysiące siódmym roku bydgoska PESA zawarła umowy z P K P Cargo i linią hutniczą szerokotorową w sprawie modernizacji pięćdziesięciu lokomotyw M sześćdziesiąt dwa, a w dwa tysiące jedenastym roku podpisano umowę z firmą PESA Bydgoszcz na zmodernizowanie następnych trzydziestu ośmiu egzemplarzy tych lokomotyw na poziomie P pięć, czyli gruntownej przebudowy. Wśród zmodernizowanych wersji dla linii hutniczej szerokotorowej jest Batman, czyli trzysta jedenaście D zmodernizowana w nowosądeckim Newagu. W tym przypadku maszyna doczekała się całkiem nowego wyglądu. Dostęp do silnika nie jest tak jak klasycznie w tej lokomotywie od środka, tylko na zewnątrz, dzięki czemu jest on bardziej poręczny. W trzysta jedenaście D wymieniono stary silnik na nowy amerykański General Electric w jednej obudowie z prądnicą główną, sprężarką i wentylatorem. M sześćdziesiąt dwa jak widać ma się coraz lepiej. Lokomotywy są znów intensywnie wykorzystywane i eksploatowane w Polsce jak przed laty. Dzięki nowemu życiu i gruntownym modernizacjom zapewne będą nieodłącznym elementem polskich linii kolejowych. Choć temat ich modernizacji to zupełnie inna opowieść.